Witajcie kochani w drugim naszym vlogmasie. Nie wiem, czy wy zobaczycie w ogóle ten filmik drugiego grudnia czy trzeciego, bo ja zazwyczaj w nocy wstawiam vlogi, jak już wszyscy śpią. W każdym razie dzisiaj jest u nas drugiego grudnia i tak jak mówiłam, nie mamy za bardzo co nagrać. Jedyne co, to jak dzieciaki otwierają kalendarze. Ja byłam co prawda w Biedronce na małych zakupach, ale nic tak naprawdę nie kupiłam. Mm, nic, ale jakbyście chcieli wiedzieć, to teraz jest promocja na zabawki w Biedronce, jak bierze i książki. E, Trzeba kupić trzy książki albo zabawki, chyba mieszane można też. I wtedy macie minus pięćdziesiąt procent zwracane w formie vouchera do wykorzystania szóstego i siódmego grudnia. Także no, y, zabawki chyba się opłaca, książki zresztą też. Także jeżeli y, potrzebujecie, to mm, warto się przejechać, bo wybór całkiem, całkiem fajny. Mm, no i tyle. Zapraszam Was do oglądania tego vloga. Nie wiem, co w nim pokażę, bo naprawdę serio e, nic nie ma. Mm, znaczy nie ma. <laughs> Nic nie robiliśmy dzisiaj. Taki leniwy dzień. E, I mm, właśnie nie wiem, może z dwóch dni ten vlog będzie. Muszę pomyśleć. E, w każdym razie Filipek dzisiaj nie poszedł do przedszkola, bo znowu jest chory. E, wczoraj tak pokasływał troszkę, ale jeszcze poszedł, bo dobrze się czuł. E, a dzisiaj już kaszel był okropny, do tego jeszcze temperatura doszła, więc już nie poszedł. E, a chodził dwa dni, dwa, bo chyba w poniedziałek nie był. Także świetnie, świetnie, mam nadzieję, że chociaż na święta będzie zdrowy. Dobra, już nie przedłużam i miłego oglądania Wam życzę. Pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji naszego kanału. No, dzisiaj to mamy wiosnę, jest w miarę ciepło. Serio, czuję się, jakby wiosna nadchodziła, a nie zima. Jadę do Biedronki.
To chyba jest moje.
Otwieramy dzisiaj drugie okienko.
To chyba jest moje.
Tu jest twój? No dobra, obojętnie który.
Gdzie jest dwójka? Szukamy dwójki.
Szukamy dwójki.
O, ja znalazłam. O, jest!
Znowu?
Ojejku, jejku.
Ja nie umiem.
Znowu nie będą chciały się wypchnąć?
Nie wiem.
Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że... O! Mhm. Mamo, nie mogę otworzyć dwójki, tu jest.
No nie, nie.
Pokaż.
Nie, wypchnęłam się łatwo.
O, moja się wypchnęła łatwo.
Ojeju! No moje też.
Co masz?
Patrzcie. Taki bałwanek jest na tym, nie wiem, czy będzie widać.
O, no, ty też?
<laughs> Fajne, no. Przecież mamy to same, mamo.
No nie wiem, może są pomieszane okienka.
Nie ma znaczenia. Ja też mam bałwanka.
Nie, bo ten kalendarz nie ma nadzienia.
Ja, ja też mam bałwanka.
Jest taki jeden jeszcze podobny.
Mhm.
No dobra, następne. To twoje?
Mhm.
Dlaczego do mnie?
To Filipka? Odłóż tam.
Nie, to, to jest moje.
A.
<laughs> A kochani.
Mm.
Filip ma numer dwa na górze też, bo u Filipka chyba po kolei idzie.
No.
Tutaj. Bo to są takie małe te, to ja muszę chyba pokazać. Tutaj jest dwójeczka. Otwórz to.
Ja nie widzę dwójki.
Gdzie czekolada?
Ściemniło się, słońce zaszło.
Nie, w, mama w tym się nie chciało wypchnąć. W tamtym się wypchało. Chyba. Chyba w tym. O nie, łatwo.
Nie, na odwrót.
O, fajnie, proszę.
Lol. Co to jest?
Ptaszek, a ty co masz?
Chyba skarpetkę.
Tak, ty masz skarpetkę. A Filip co, będzie miał to, to samo co Hania chyba.
Mm, tutaj jest takie pomocnicze. Tutaj sobie otwórz to sobie.
Chyba.
Nie tu.
Hania ma tą opaskę, co ja sobie kupiłam i zobaczcie, Hania pięknie wygląda.
Już nieważne.
Chociaż dziwne, bo my z Hanią mamy magnetik i nie mamy tego samego.
Nie.
Filip, a czemu ty ury- urywasz te okienka? Nie urywa się okienek!
Otworzył drugie.
No i co? No pootwierałeś wszystko teraz?
Zobacz.
Ojeja.
Ale nie oderwał do końca. No, nie oderwał do końca.
Filip, tak się nie robi.
Pomóc ci wypchnąć?
<laughs> Podłapię się.
Tak.
<laughs>
O! Kolejny znaczek.
Może Idusiowi teraz damy? Co?
O, okienko leży tutaj Filipa.
O.
A.
Nie wyrywaj tak okienek, Filip. Nie można tak drzeć tego.
Jeszcze na podłogę.
Dlaczego zrzuciłeś to na podłogę?
Ja idę to wyrzucić.
Dobra. Otworzymy teraz Idusiowi. Tak?
Mm.
No to idź do niego.
O.
Mm.
Iduś!
Ja, ja dam przysmaczki Idusiowi.
Przysmaczki! Zobacz!
<laughs>
Aha. Odsuń się, bo będę
Przysmaczki Iduś.
Iduś, masz twój kalendarz.
musiał otwierać.
No, już szuka, już szuka.
Tutaj!
Iduś?
Ej!
Ale wącha.
Dobiera się do tego.
Co tam jest? Co tam jest dobrego?
Ile przysmaczków, zobacz!
Iduś? Tutaj, Iduś.
Iduś. Tu. Jezus Maria.
No,
No.
Czekaj, trzeba otworzyć Iduś.
jak merda ogonkiem.
Nie.
No już, Iduś. Dasz mu?
Aha.
Wysyp mu na podłogę. O!
Ciekawe, czy temu będą smakować.
Zobacz, ile przysmaczków.
Filip, nie, idź to wyrzuć.
Dobra? Nie, nie mogę. Bo mu sm- Nie, nie wiem.
Nie mogę.
Jak się cieszy, ojeja!
Bo nie wiem, czy mu smakuje. Tak wącha?
No niech sobie je, może zje. A może temu nie smakują.
Próbuję wziąć.
Nie no, je.
Takie maciupkie są jak dla Jorka <laughs> jakiegoś. No, jakby...
No bo tutaj jest pokazany mały piesek, mama dostał.
Ale jakby Baksio dostał, albo jeszcze jakiś większy pies, to chyba by połknął, a nie pogryzł.
W całości. Psy i tak chyba.
Ale smakują mu. Dobre, Idusiu, tak?
A, siadaj.
A tu jeszcze coś mam.
Teraz tutaj masz swoje.
No, ja se usiądę. O!
To jest Sinsaya, a Filipek który? Najpierw.
Sinsaya.
Ten.
Ten. Sinsaya.
Ten.
Ten najpierw, a potem ten...
Ten najpierw.
To jest dwójka. O, największy. Chyba. No, na tyranozaurze gryzą.
To dzwoni.
No to ci się poprzesuwa, jak będziesz tak trząść.
Ale coś mi dzwoni.
Aj, ale to się ciężko otwiera.
Kto tak dzwoni? Kolczyki. Kolejne.
Kolejne kolczyki, ale
Ciężko to się otwiera.
No, ale nie ma zielonego.
dzwoniące. Pokaż je.
Mamo, ciężko się otwiera
Wypadł.
O!
dwójkę.
Jest tam gdzieś?
Ciężko się otwiera dwójkę, mamo.
Mama! Nie wiem, nie chcę patrzeć.
Otwórz mi dwójkę.
Już, już, synku, poczekaj, nie wszystko naraz.
Zobaczcie tylko na to.
O, widzisz? I co to jest?
Bransoletka.
A tamto? To są, tak, przywieszki do tego.
Do tego?
Ale dziwne, bo jakby nie było w ogóle. Bo tu jest takie białe, a tu są dziurawe.
Tak, to wygląda jak taka bransoletka, mama.
Tak jakby nie było tego kolczyka w ogóle.
Ej, no bez kitu, że oszukany. No, całkiem możliwe.
Tu jest piątka.
Co jest grane?
Nie wiem. Nie wiem.
Trzeba będzie to zareklamować.
Nie wiem. Tu jest jeden.
No nie, no, ale jestem zła. Wszystko jest nie tak po prostu u nas. No zawsze coś. Jak nie McDonald's bez, bez tego,
Ale bomb.
Nuggets.
kurczaków. Teraz tego brakuje. No po prostu ja nie wiem, no.
I w moim kalendarzu coś się przesunęło.
No bo tego się nawet nie da.
A w tym Gabrysi z minerałami nie świeciły światełka, jak otworzyła, a powinny.
Mamo, tu jest dwójka.
Wszystko nie tak.
Dobrze, ja ci trochę otworzę.
No, nie ma.
Tylko milki są dobre.
Żebyś nie przedarł całego.
Nie sądzę, żeby wypadło, bo...
Nie przedrzyj. Też mi się nie wydaje.
No.
Triceratops!
Wow! To trzeba czymś przekuć.
A to jest, to są tylko przewieszki? Czy...
A ja nie wiem, Hania, no przecież ja nie śpię w kalendarzu.
Dobrze.
Skąd mam wiedzieć?
Triceratops!
Uuu.
No, Triceratops.
Kolejne.
Tak.
Otwieramy.
A bo nie wiem, czy to jest bransoletka, czy...
No to Hania.
To jest, Haniu, bransoletka. I tamto są przywieszki do bransoletki.
Mamo, ale wątpię, żeby... Wątpię, żeby tu było tamto to, co wczoraj wyjęłaś. Ale okej, no. Teraz Hania.
Musisz sobie tą laskę przywiesić.
Dobrze, teraz to.
No, tu jest, tu jest
Mój.
Nie, pokaż gdzie dwójka.
dwójka. Tu. U, duże coś.
Dobrze, i nie przedrzyj całego, powoli otwieraj.
Mogę już?
Możesz.
O, no i...
I co to jest?
Mam nadzieję, że będzie.
<gasps> Co to jest?
Nie dinozaur.
To, ale jakiś prehistoryczny, nie wiem, nosoro, nie nosorożec, kozioł.
Filip, nie drzyj tam dalej.
Co ty masz?
Simple dimple.
Jaka choineczka.
Bo mama, to trzeba wyjąć tamten.
Ale śliczne.
Simple Dimple!
A ja mam dwójkę.
Co to, Filip, za zwierzę? To jest napisane.
A paty?
Arsinotherium. Arsinoitherium. Arsinoitherium to jest. Czy Andy miał takiego?
Nie.
Nie?
Iduś.
Pewnie miał.
Nie, nie miał.
Choineczka. U, jak strzela.
No. Mamo, a, mamo, a jutro, a jutro trzynastkę.
Ładna choineczka, zobaczcie. O, można powiesić to na choince, Hania, bo to ma
Nie, jutro trójkę.
No trójkę jutro.
dziurkę. No nie, do plecaka można sobie przywiesić.
Wow!
A ty co masz? U, kurczę, turkus jakiś?
Nie.
To jest apatyt.
Nie. Tak, właśnie, to miałam na myśli. A przeczytaj o nim.
Równoważy energię ciała i duszy, pomaga w rozwiązywaniu trudnych problemów.
O!
Ale nie działa na mnie.
Jaki znak zodiaku?
Bliźnięta.
Aha, ale to, to nieważne.
Mamo, ja na...
To jest dedykowany dla bliźniąt, ale jego magia chyba
Mamo, mamo, je, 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 jednak nie lubię po jednym.
działa na wszystkich.
Nie wydaje mi się.
No, ale nie można więcej. Następny jutro.
Mm-mm.
A ja też mam ochotę otwierać wszystkie.
Nie, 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 nie. Eee, dobra, Hania, leć po tą laskę i przywieź sobie ją do bransoletki. A coś jeszcze chciałam powiedzieć. Na te kolczyki jestem zła strasznie, no. Ugh.
Co chciałaś powiedzieć?
Tak, to chciałam powiedzieć właśnie. No jak ja mam to teraz zareklamować? Iść z tymi kolczykami?
Nie wiem.
Mamo, ja, ja, ja nie mogę.
Nie otwieraj dalej. Ej! Łobuzie! Jaka mina! Eee. <laughs> Ale zobacz, to jest Arsinoitherium. Co to jest za dziwne zwierzę? Na pewno żyło w czasach dinozaurów chyba.
Nie.
Chyba tak.
Mi się nie podoba.
O,
Nie wiem.
To ja wezmę.
obojętnie na które.
Mogę?
No to poczekaj.
To ja zabiorę, tak? Mogę zabrać? Jak mi ci się nie podoba, to ja wezmę, dobra? Mi się podoba, fajnie.
Ej, zawsze muszę ci wcześniej włączyć te światełka. O, żebyś otwierała i żeby <laughs> były włączone. Wow.
Mama.
Ci się wydobywa takie cuda.
Mama. Mamo.
No i pierwszy charms już jest. Ciekawe, co będzie w następnych. Czy też przywieszki, czy coś innego, nie?
Hmm?
Wow, ale będziesz miała piękną złotą na święta.
No.
No zobaczcie, myślę, że tu nie było tego kolczyka. Dobrze Gabi mówi, bo nie jest przekute to okienko, kółeczko.
Wiem, że to jest tylko jakiś kolczyk, ale no... Dlaczego znowu? Znowu na nas to trafiło?
A może można sobie po prostu wymieniać, że...
Nie, że trzy kolczyki wydali. Można sobie założyć ten i ten na przykład, ale na pewno były dwa.
No właśnie. No.
Ja widziałam na YouTubie, jak ktoś otwiera ten kalendarz. Będziemy teraz czytać codziennie jakieś świąteczne albo zimowe bajeczki, tak?
Mhm.
Czytamy na dobranoc, dlatego tak ciemno. Magiczna opowieść wigilijna. To jest stara książeczka, chyba jeszcze Gabrysi albo Hani Mikołaj przyniósł. Tej nocy pingwin Pik nie mógł zasnąć. Była Wigilia Bożego Narodzenia i święty Mikołaj mógł zjawić się w każdej chwili. Kto wie, jakie prezenty przyniesie tym razem. Jeden duży i trzy mniejsze? A może pięć, dwa duże i trzy malutkie? Pik podszedł do okna. Na niebie był księżyc i gwiazdy, ale ani śladu sań świętego Mikołaja. Ach tak, bardzo chciałbym wybrać się razem z przyjaciółmi na przejażdżkę saniami świętego Mikołaja, pomyślał. Następnie wrócił do łóżka i wyobraził sobie, jak wspaniale byłoby szybować po niebie ze świętym Mikołajem. Po chwili zasnął. I co dalej? Nie będziemy całej bajki nagrywać. O, i zjawił się Mikołaj. Książeczka jest bardzo fajna, taka gruba z twardymi mm, kartkami. Także my sobie czytamy na dobranoc już.
Jestem.
Dzisiaj już jest trzeciego grudnia i muszę wam powiedzieć, że tak, vlog będzie łączony z drugiego i trzeciego, więc w tym odcinku będą e, otwierać kalendarz dzieciaczki drugi raz. E, z drugiego zobaczycie i z trzeciego, no bo... E, to znaczy z drugiego już widzieliście wcześniej, a teraz <laughs> otwieranie kalendarza trzeciego grudnia. A nieważne, wiecie o co chodzi. Dobra, możecie otwierać, a ja tu najwyżej będę sobie gadać.
Tak,
Obojętnie, który mój.
E, no po prostu nie było co wczoraj pokazać tak naprawdę, bo siedzieliśmy w domciu.
no, obojętnie. Szukamy trójki. O, ja już widzę, Filip.
Mm, I stwierdziłam, że będzie to vlog łączony, chociaż bardzo chciałam codziennie wrzucać filmiki, żeby to było takie systematyczne odliczanie.
A, szukaj. Nie wiem. Tak.
Gdzie to jest?
Ale wybaczcie, ten nasz pierwszy vlogmas i może za rok przygotujemy się lepiej.
O!
<laughs> Jakieś intro, wiecie, te sprawy. Mm.
<laughs>
Tak naprawdę przychodzi weekend i fajnie by było coś porobić, gdzieś wyjść, na jarmark jakiś.
Ładnie się tu... Nie mogę tego wyjąć.
No. Ale no Gabrysia ma tyle nauki, że będzie musiała siedzieć w domu i się uczyć, naprawdę.
Nie mogę tego wyjąć.
Przed e, świętami znowu nawalili im mnóstwo sprawdzianów. Mm, i jestem strasznie zła.
Wow! Zobacz, co to?
Co tam macie?
Mikołaj, nie wiem, czy będzie widać, bo to takie bardziej płaskie, ale...
Widać Mikołaja. Wszyscy macie to samo?
No. Ciekawe dlaczego.
Jej! <laughs> Ciekawe.
Nie, nie, nie jest lepiej widoczny. <laughs> Jest nie ma. Um.
Nieprawda.
Mm, trójka.
W sumie ja mam gdzie indziej trójkę niż wy.
A Filipek masz chyba po kolei, więc zobacz tam obok, czy jest trzy.
Filip ma po kolei, no.
Tak, tutaj.
Ale ma takie mini numerki.
No. Tutaj.
O, ja mam łyżwę.
Ja wiem.
O, widzisz, łyżwa w tych milkowych <laughs> pombanierkach też, w kalendarzach też jest
Tutaj.
Nie, to u nich była łyżwa pierwszego chyba.
rolka.
Nie, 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 nie tu.
A.
A, że łyżwa u Filipka i Hani była, tak?
Do wbijania.
No mówię.
Już mi się myli, czy, bo w kalendarzu adwentowym Milki, tym drugim takim z nadzieniem, co są, to chyba pierwsza była rolka.
Tu? Nie tu. Tu, tam. Tu? Nie tu, tędy otwórz. Będzie ci łatwiej po prostu.
Ła? Co masz?
To jest trójka, bo jest tak krzywo.
Chyba tak.
Nie, nie mogę tego wyjąć.
No.
O. Ale Mikołaj.
Co macie? O, a Filipek
Ptaszek!
Filipek ma ptaszkę.
ma ptaszka. No widzicie?
Pomieszane jedno.
Moim zdaniem chyba nawet lepsza czekolada jest.
<laughs> Następne.
Gorsza.
Hmm, szukamy trójki, Filip.
O, znalazłam.
Trójka.
No. To przykre. Mm.
Puste? Nie no, nie gadaj.
No, tam coś jest, ale tam są... Nie chcę podglądać.
O nie, no aż tak by przeleciało? Może i tak.
No, bo tu są takie duże, mamo, dziury.
Zaraz trzeba będzie coś wyciągnąć.
Nie, bo...
<laughs> Nie? To w innym okienku będziesz miała dwa, tak?
No najwyżej, bo tam... Ej, bo nie przewracaj tak, bo jeszcze coś przepadnie.
Bo tak trzęsłaś tym kalendarzem.
Jak trzęsłam?
Też jest laseczka, ale tym razem z kokardką, a wtedy...
O, tu jest trójka. Tu jest trójka czarna.
Wtedy chyba nie było kokardki.
Tak, masz rację. Tutaj. Pokaż. A, bo laska z kokardką. Czekaj, bo nie widać za bardzo.
Christmas.
A, musisz przyczepić do swojej bransoletki.
No ale to za chwilę, naj...
Lipuś, nie wpychaj tego, tylko musisz wyciągnąć.
Nie. Czekaj, bo ciężko mu. O.
Mm. No.
A, Gabrysia dzisiaj zostaje <laughs> bez biżuterii.
Daj mi.
Że co?
Nie, może w transporcie po prostu jakoś się poprzesuwało. Ale zielony kolczyk i tak się nie znajdzie. Napisałam do Sinsaya. Gdzieś mi ta rozmowa potem się skasowała, więc muszę jeszcze raz do nich napisać. Zaproponowali mi rabat albo zwrot całego kalendarza i e, wysyłka nowego. No ale jak tu mam zabrać dziecku? I nie wiadomo, ile to by trwało, wymiana cała, a jednego kolczyka, no już trudno. Ale e, napiszę do nich jeszcze raz o ten rabat, no co? Pokaż. A co to jest? No świetny, chyba tak.
Brachiozaur chyba.
Super. To jeszcze ostatni kalendarze.
Iduś.
O, Iduś teraz?
No.
Daj.
Ciekawe, ciekawe.
Numerek, dobra?
Chodź tu, miam, miam.
O!
Chodź. Dzisiaj kolejne okienko i tu.
Iduś, zobacz.
Chodź, no.
No.
Kolejne okienko.
No.
Uuu, już się cieszymy, już ogonek chodzi.
Maczki. Serduszka.
Ja chcę mu dać przysmaczki.
Dobrze.
No ale to by się
Serduszka?
No różne są, różne kształty.
No ale serduszek chyba jest najwięcej.
Już, poczekaj, Iduś, bo tu niuchasz już.
<laughs> On by już z foliką zjadł. <laughs>
No.
Proszę.
O.
Dobre, chyba mu smakują, co?
Chyba mu smakują bardzo.
No chyba mu
A.
Bo od razu zabrał się do jedzenia, nie to co z tamtymi.
smakuje. Od razu chyba mu smakuje.
<laughs>
No.
Od razu mu smakuje?
Rany Iduś.
A jak te ciasteczka wyglądają, Iduńku? O, takie serduszka słodkie.
Ale tam też były inne, nie tylko brzęczy.
Ciekawe, jaki mi się trafi.
To nie będzie problemu, że nie dostanę.
Hmm? Poczekaj, sprawdźmy, czy tu jest na pewno trójka. Tak.
Jest.
Kurwa, ja muszę znaleźć kolczyk.
Powoli otwieraj, Lusia.
Ja mam tutaj.
Zjadłaś już ciasteczka?
Małego.
Wszystkie zjadł.
O mój Boże.
<laughs> Ja mam tutaj grubszy karton trochę.
Triceratops!
O, wow, ale śliczny. I karta jest? Czy nie ma?
Nie.
Jest.
To ja nie mogę tego wyciągnąć.
O, gniecie się.
Oj.
Czekaj, Haniu.
Jest druga.
I takie karty są jeszcze, ale chyba co drugie będzie jakieś zwierzątko prehistoryczne. Dwie były aż?
Tak. No są dwa miejsca, nie?
Ale... A co to robi? Nic, coś tak gniecie tylko?
Tak, fajne w dotyku.
Myślałam, że jakoś piszczy chociaż albo...
Nie, ale fajne w dotyku.
No fajne, fajne fidget toys. Taki masażyk robi.
Co to jest?
Uuu.
Wow!
Zjadłabym to.
<laughs> Bo nic.
Selenit.
Selenit? On się jakoś kruszy, wiesz?
Co?
Kruszy się.
Tak?
Uhu, Triceratops!
Mocno?
W czym pomaga?
Nie, nie kruszy się.
No, a jakie ma właściwości? Znowu nie włączyliśmy światełek. O!
Gabi, Triceratops!
No. I tutaj przynosi spokój i zwiększa samoświadomość.
Znak zodiaku byk.
No. Ale się serio kruszy
Wow.
Mama, ciekawe, jakie mi się trafi na
mocno.
No.
piątce.
Ostrożnie z nim.
No.
Mama, to jest taki ten haczyk. Można sobie gdzieś przewiesić. Haczyk taki.
O, na bombkę. <laughs> Nie, ale e, przywiesić na jakimś sznureczku można i do plecaka albo do czegoś. O, fajne, co?
Ósemka jest największa.
Mamo!
Przywieź do swojej bransoletki jedną zawieszkę jeszcze. Co, synku? Tu są takie, o,
To jest, to jest największe.
O!
informacje.
Ale można się relaksować.
To jest największe, mamo.
No. A jutro będzie piątka, czyli to, co podglądałeś. A nie, czwórka jutro. Co ja już gadam, głupoty. Jutro będzie czwórka. Gdzie jest cztery?
Mm. Niech nie szuka, będzie miał niespodziankę.
No i już, koniec. Nie wiem, czy jeszcze coś dogram do tego vloga. Może tak, zobaczę.
Tu jest! Mamo, jutro będziemy tutaj.
Co?
Tutaj jest nasz dinozaurze.
No dobrze. Dobra.
Nasz dinozaurze.
Yy, to co? Jakby co, to do zobaczenia w kolejnym vlogu i pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji naszego kanału. I do zobaczenia. Mam nadzieję, że jutro, że się uda jednak tego vloga czwartego grudnia wrzucić.
Mamo, os ostre ma te rogi.
Zobaczymy. Bo w ciągu dnia tak naprawdę jak coś robimy, to nie mam kiedy wrzucić, więc wrzucam w nocy i zawsze to będzie z opóźnieniem niestety.
Mamo! Kto to położy?
I już. Także do zobaczenia. Pa, pa!
Pa, pa!
Kto to położy?